Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Bóg może budzić lęk. Może stać się niepokojem dla umysłu i serca, przerażając do tego stopnia, że człowiek podejmuje walkę z nim i jego planami. Herod nie jest jedynym przegranym w uroczystość objawienia Pańskiego. Przegrywają także ci, którzy mieli wiedzę i tradycję o nadejściu Zbawiciela na wyciągnięcie ręki, wzrastali w niej i jej strzegli. Zabrakło im jednak jednego – odwagi wyruszenia w drogę. Tego nie zabrakło trzem mędrcom. Mieli odwagę pójść za słowem i znakami, które odkrywali na swojej drodze. Mieli zaufanie i nadzieję, że Bóg odsłoni przed nimi swoją tajemnicę i objawi się im takim, jakim jest naprawdę. Bezbronnym niemowlęciem, pragnącym i oczekującym miłości.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.